Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Mówił także do tłumów: Gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie, deszcz idzie. I tak bywa. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie, będzie upał. I bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże obecnego czasu nie rozpoznajecie? I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne?
Kolejny dzień, płyniemy naszą łodzią Piotrową i dzisiaj słyszymy, Jezus troszkę ma do nas uwag, mianowicie, że potrafimy rozpoznawać pogodę, a nie rozpoznajemy znaków tego czasu. Wiadomo, jak ważną jest rzeczą rozpoznanie pogody na morzu. Wiadomo, jak jest ważną dla bezpieczeństwa taka umiejętność przewidywania, co będzie za kilka godzin czy wieczorem danego dnia. Ale Jezus mówi, tak jak słuchasz prognozy pogody, tak musisz słuchać tego, co Duch mówi do Kościoła przez różnego rodzaju wydarzenia. Czyli to jest takie spojrzenie w dal. Pismo Święte jest dla podróżujących przez świat ludzi mapą. Umożliwia ona znalezienie odpowiedniej drogi do celu. To jest czytanie Pisma Świętego. Ten, kto uważnie słucha Słowa Bożego, studiuje mapę, coraz lepiej rozumiejąc rozmieszczone na niej znaki i symbole. Chroni to przed wieloma trudnościami czekającymi podróżnych, którzy przemierzają czy to lądy, czy to morza. Każdy okręt ma bocianie gniazdo i wypatruje ta osoba, która została tam postawiona, lądu, wypatruje tego, co jest przed statkiem. I rozpoznawanie znaków czasu to jest właśnie takie wypatrywanie i dostrzeganie tego, co jest przed nami, tego, co nas czeka. To jest ta mądrość, która jest troszkę wyprzedzająca o kilka kroków to, co przeżywamy w tej chwili. Okazało się, jak ważnym jest przykazanie: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Ja mam dbać o to, żeby być niezakażony, ale to, że mój bliźni też jest niezakażony, jest też dla mnie bezpieczeństwem.
I kiedy chcemy popatrzeć, co Bóg przez ten kryzys może czy chce powiedzieć Kościołowi i światu, to przyjrzyjmy się dzisiaj, jak mówi święty Piotr, czas, aby sąd Boży zaczął się od Kościoła, od domu Bożego. Więc najpierw na siebie popatrzmy, a potem chciejmy, żeby nawracał się świat. W czasie Wielkiego Postu okoliczności zewnętrzne zamknęły dyskoteki, kluby, restauracje, kawiarnie, a nie okres liturgiczny Kościoła. Można by powiedzieć, używając to, co kiedyś pojawiło się w Gościu Niedzielnym kilka lat temu jako tytuł główny, walka postu z karnawałem. Także tym razem post wygrał, ale to nie przyczyniliśmy się za bardzo my jako katolicy do tego, żeby światu przynieść to przesłanie, że warto czasami coś zamknąć, warto powstrzymać się, żeby zdobyć coś więcej. I teraz nagle cały Kościół musiał to odkryć, że Bóg robi jakieś kroki niezależnie od nas, czy my chcemy, czy my nie chcemy, czy nam się udaje, czy się nie udaje. I to jest pierwsza refleksja, że Bóg jest ponad wszystkim. Po drugie, katolicy na masową skalę pojawili się w mediach. Coś, co do tej pory nie było tak powszechne. Teraz nagle stało się oczywistością, no bo zabrakło innych sposobów przekazu. Nagle okazało się, że możemy, że potrafimy, że da się to zrobić. Więc myślę, to następna refleksja. Dlaczego dopiero okoliczności zmuszają nas do aktywności, do tego, żeby nieść dobrą nowinę w nowych sposobach, w nowych środkach, nowych metodach. To dawno Jan Paweł II mówił o tym, że trzeba tak robić. Po trzecie, przesyłanie właśnie dziwacznych wiadomości zamiast przesyłanie Słowa Bożego, przesyłanie trwożnych, straszących, nie wiadomo jeszcze jakich maili, SMS-ów, demaskowało, że my nie potrafimy, albo nie chcemy, albo nie umiemy, albo wstydzimy się przekazywać Słowo Boże. Że tego Słowa Bożego jest mniej niż wszystkich innych wiadomości, które zostały przesłane. Ale przecież my jesteśmy powołani, żeby nieść dobrą nowinę.
Po czwarte, księża więcej się modlą. Ktoś kiedyś niedawno, tak w takiej rozmowie telefonicznej czy skype'owej, już nie pamiętam, i wtedy właśnie ksiądz biskup Andrzej wypowiedział takie zdanie, które ta osoba odczytała jako prorocze. Mianowicie on powiedział, że marzy mu się o tym, żeby księża razem się modlili, wspólnie się modlili na plebanii i żeby kościoły były otwarte. No i nagle po 3 dniach to się stało. To znaczy nie można było sprawować liturgii z ludem, ale wszystkie kościoły były otwarte i księża gromadzili się i na plebanii, i o 20:30 na wspólnym różańcu. Mamy też naszą grupkę skype'ową księży, spotykamy się na niej co tydzień i dyskutując, modląc się, też dzielimy się tym, że ta sytuacja również nas, nie chcę powiedzieć zmusiła, ale ona spowodowała to, że nagle jest więcej czasu na modlitwę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, chciałbym z wami się podzielić takim moim świadectwem przeżywania tego czasu prymasem Stefanem kardynałem Wyszyńskim. Mój proboszcz dał mi na MP3 między innymi zapiski więzienne prymasa Wyszyńskiego. Te nagrania przybliżyły mi postać kardynała Wyszyńskiego w tym trudnym czasie i też czegoś mnie uczą. No i chciałem się podzielić takimi trzema rzeczami. Po pierwsze, patrzenie na sytuację odosobienia. Prymas przebywał 3 lata bez swoich bliskich, bez możliwości kontaktu się z wiernymi, sprawowania publicznie sakramentów, budowania relacji takich osobistych, wypełniania swoich obowiązków, ale mimo wszystko przeżywał ten czas normalnie na ten czas. Święta, 3 razy Boże Narodzenie, 3 razy okres Wielkiego Postu, Wielkanocny. Przeżywał go w tej sytuacji. Po drugie, mimo tych wszystkich ograniczeń, prowadził normalny tryb życia. Co to znaczy? To znaczy, że miał regułę dnia codziennego, dnia świątecznego. Nie było u niego czegoś takiego jak nuda. I to każdego dnia taki program dnia był. Pozwalał mu w tym czasie działać i robić to, co można czynić. I po trzecie, Mimo tego, że to odosobnienie prymasa było wymuszone bez jego woli, to jednak on na to patrzył jako łaska od Pana Boga, którą trzeba wykorzystać, jako też jego duchowe oczyszczenie, zjednoczenie większe się z Bogiem, budowanie lepszej relacji do Boga, ale także też budowanie duchowej relacji, troski o swoich bliskich, o swoich wiernych, o swoich kapłanów i cały Kościół. Przez modlitwę jednoczył się ze swoimi bliskimi, swoją rodziną. Wykorzystał ten czas także na to, aby przygotować się do dalszej działalności. Przygotowywać się do tego, aby zrozumieć, co Bóg chce do niego powiedzieć. Cieszę się, że mogłem poznawać prymasa Wyszyńskiego w tym okresie. Zachęcam Cię do też może sięgnięcia do zapisków więziennych prymasa Wyszyńskiego, które też nas dzisiaj uczą wielu ważnych rzeczy. Może o tych, których powiedziałem. Uczą przede wszystkim to, że Bóg jest i troszczy się o nas i warto Jemu zawierzyć, zawierzyć Maryi tak jak On. Pozdrawiam serdecznie. Szczęść Boże.
Po piąte, sposób, w jaki funkcjonuje teraz Kościół, czyli liturgia w bardzo ograniczonej formie, nakazuje zadawać sobie pytanie, czy rzeczywiście szanowaliśmy w odpowiedni sposób sakramenty. Może nie było takiego pogłębionego jakiegoś spojrzenia na nie. I teraz nagle, kiedy jakiejś dużej większości katolików brakuje tego dostępu do sakramentów, nagle okazuje się, że trzeba przemyśleć na nowo ich wartość, ich moc, ich wpływ na nasze życie codzienne. A to oznacza, że trzeba zadać kilka bardzo ważnych pytań. No jest sprawowana liturgia, jest sprawowana poprawnie, niczego jej nie brakuje, oprócz jednego, oprócz spotkania. Czyli być może w tym patrzeniu na sakramenty, na liturgię, na Eucharystię zabrakło nam tej ważnej kategorii filozoficznej, ale też społecznej, mianowicie spotkania. Do tego, żeby ten obrzęd osiągnął skutek, czyli oddał chwałę Bogu i pociągnął nas jako ludzi do Boga, ważne jest to spotkanie.
Bo przecież my nadal oddajemy chwałę Bogu. Nadal sprawujemy liturgię codziennie. No ale to nie jest stan normalny, że brakuje tylu wiernych na liturgii. Więc ta kategoria spotkania powinna być na nowo przemyślana, na nowo jakoś zaakcentowana w tym przekazywaniu prawdy i stosowaniu prawdy o sakramentach. Po szóste, widać rozdzielenie duchownych i świeckich. Mianowicie duchowni mają Eucharystię codziennie, świeccy są jej pozbawieni. Może to być też dla nas wezwaniem do przemyślenia, czy przypadkiem nie stanowimy dwóch światów. Czy w Kościele nie stworzyliśmy takiego układu, który powoduje, że naprawdę te punkty styczne są bardzo małe. Że zamiast budować wspólnotę, budować jedność, to my tworzymy podziały. I ten czas, kiedy ten podział jest, chciałoby się powiedzieć, zupełny, mamy tylko kontakt przez internet, przez transmisję, czy nie należałoby na nowo przemyśleć tej relacji duchownych do świeckich, świeckich do duchownych? I ostatni już punkt, mianowicie te rzeczywistości kościelne, parafie, wspólnoty, które nie mają struktury małych grup, właściwie zawiesiły działalność. Tylko tam, gdzie jest żywa struktura małych grup, ta działalność nadal funkcjonuje, bo te grupy przeniosły się na spotkania internetowe, bo te grupy skorzystały z techniki, nadal się spotykają, nadal funkcjonują, nieco w odmiennych warunkach, ale właściwie w takim samym rytmie jak do tej pory. Potrzebna nam jest otwartość serca i umysłu, aby rozpoznawać i interpretować znaki czasu. I Bóg daje nam taką wrażliwość. Chodzi o to, żeby była w nas taka dyspozycja, aby robić miejsce tym natchnieniom Ducha Świętego. Taką sytuację przeżyłem kilka miesięcy temu, gdy rozmawiałem ze znajomymi o wakacjach i oni myśleli już o wpłacie zaliczki na dłuższy wyjazd wakacyjny i wtedy pod wpływem właśnie takiego poruszenia powiedziałem, żeby nie robili tego. Zdziwieni popatrzyli na mnie i ja powiedziałem, bo jestem przekonany, że nie będą mogli pojechać na te wakacje. I rzeczywiście posłuchali mnie.
Dzisiaj widzę, że to było coś, co Bóg mi pozwolił zobaczyć. Ja nie wiedziałem, dlaczego oni nie będą mogli pojechać. Nie wiedziałem, dlaczego to poruszenie się zjawiło, ale myślę, że każdy z nas otrzymuje od Boga jakiś sygnał, który powinien rozpoznać, nazwać i pójść za tym, aby w tych drobnych czy w bardziej zasadniczych sprawach coraz bardziej iść za tymi znakami i tym poruszeniem, które Duch Święty daje w Kościele. Chciałbym też, żebyśmy posłuchali, jak w przypadku Pauliny i Pawła, Bóg też zadziałał w bardzo podobnej sytuacji, może bardziej zdroworozsądkowej, ale jednak też go posłuchali.
Cześć, nazywamy się Paulina i Paweł. Chcieliśmy się z Wami podzielić tym, jak Bóg się o nas troszczy, szczególnie w tym ciężkim czasie koronawirusa, jak troszczy się o nasze finanse, o nasze bezpieczeństwo, i jak czujemy, że z nami jest i nam pomaga.
Pod koniec lutego stwierdziliśmy, że zarezerwujemy nasze wakacje na ten rok. Widzieliśmy, że ilość ofert jest mniejsza, ceny się zwiększają. Dlatego któregoś wieczoru siedliśmy i zaczęliśmy przeglądać oferty w Caorle we Włoszech. Ponieważ tam byliśmy w zeszłym roku i bardzo nam się podobało, dzieciaki też chciały wrócić do tego samego miejsca. Znaleźliśmy oferty w apartamentach w pobliżu naszego, ale nie dokładnie w tym samym ośrodku. Nie chcąc stracić tych dobrych cen, które jeszcze tam znaleźliśmy, planowaliśmy już zarezerwować te miejsca, ale jakoś tak czuliśmy, że żeby jednak poczekać, że Bóg nam zawsze błogosławi w takich rzeczach i że znajdziemy dobrą ofertę, jeżeli jeszcze chwilkę poczekamy. I napisaliśmy do naszej agencji turystycznej, tej, która nam wynajmowała apartamenty, zapytanie mailowe po prostu, czy może w jakimś innym, na jakiejś innej stronie oferują swoje pokoje właśnie w tych apartamentach, które chcieliśmy dokładnie wynająć. Następnego dnia, zanim otrzymaliśmy odpowiedź z tej agencji, otrzymaliśmy informację, że we Włoszech pojawił się koronawirus. I tutaj poczuliśmy po raz kolejny z jednej strony ulgę, że Bóg się o nas troszczy. Już w tym momencie poczuliśmy, że to, że w tych ofert nie było w tym momencie, to było takie błogosławieństwo. Z drugiej strony poczuliśmy, że to zdrowie i poczucie bezpieczeństwa jest ważniejsze niż to, żeby sobie już rezerwować dobrą ofertę wakacji. I takiemu zdroworozsądkowemu myśleniu widzieliśmy, że Bóg też błogosławi. No bo później okazało się, że we Włoszech cała pandemia się bardzo rozszalała. Także chwała Bogu za to, że błogosławi nam nawet w tak prozaicznych rzeczach jak urlop. Chwała Bogu.
Chwała Bogu. Pozdrawiamy.
Jak rozpoznawać ten czas, który w tej chwili przeżywamy? Czas pewnie kryzysu, czas pewnie izolacji, ale czas również refleksji, głębokiej refleksji na temat tego, jak funkcjonujemy, jak żyjemy i jak płyniemy tą właśnie łodzią.